DoRzeczy Plus. O tym, co najważniejsze, zawsze do rzeczy.
Wiesz, ja lubię kobiety tradycyjne. Tradycyjne to jakie? Bez przyrodzenia. Tak powiedział niedawno jeden z moich znajomych. I ten dowcip, nieco ludyczny i płaski, skłonił mnie do wielu przemyśleń. Przede wszystkim do zastanowienia się nad tym, kiedy zaczęła się, zaczął się w Polsce pomór. Kiedy zaczął się ogromny kryzys demograficzny. I wywodzę ten kryzys z takich hełmów, które panie miały nakładane na głowie na początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy utrwalały sobie fryzury. Dlaczego? Ponieważ przez te hełmy chyba przechodziła pierwsza fala rewolucji obyczajowej. Dlaczego? Kobiety przychodząc od fryzjera atakowały swoich mężów. Nagle miały jakieś dziwne, niesprecyzowane nawet pretensje. Zadałem sobie trud wówczas, na początku lat dziewięćdziesiątych, zadałem sobie trud wędrówki po zakładach fryzjerskich i co tam znalazłem? Znalazłem periodyki przeróżne, wydawane przez niemieckie wydawnictwa. I w tych periodykach, w tych magazynach przeróżnych dla kobiet upowszechniała się wizja, że kobieta ma prawo do tego, do tamtego, do orgazmu, do różnych innych rzeczy. Kobieta ma prawo. A jak mężczyzna jej tego nie daje, to natychmiast należy mężczyznę albo zmienić, albo porzucić. To mniej więcej była filozofia rewolucji poprzez kobiety, ponieważ nic tak społeczeństwa nie zrewoltuje jak kobiety. Kobiety zbuntowane. Kobiety zbuntowane przeciwko porządkowi społecznemu, kobiety zbuntowane przeciwko mężczyznom. Było to już próbowane w Rosji Sowieckiej, gdzie niejaka Aleksandra Kołłontaj szerzyła rewolucję seksualną. Skończyło się tym, że Stalin musiał powybijać największych aktywistów rewolucji seksualnej, ponieważ po kilku latach rozwiązłości, wolnych związków, wspólnych żon zaczął się szerzyć syfilis, tryper i przeróżne inne przypadłości weneryczne. Stalin musiał nad tym zapanować, bo by mu wymarła część populacji. A więc w ten oto sposób władza bolszewicka stała się purytańska. Zaczęła walczyć z tym tak zwanym postępem obyczajowym. Zaczęła walczyć także z sufrażystkami, które wtedy się rozbisurmaniły właśnie pod wodzą owej Aleksandry Kołłontaj.
I fala rewolucji obyczajowej, która dopadła Polskę po zmianach w osiemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy powstała Republika Okrągłego Stołu, jak ja nazywam trzecią R P, sprawiły, że zaczął wygasać przyrost naturalny. Dziś jesteśmy w sytuacji tragicznej. Mamy przyrost naturalny rzędu jeden przecinek jeden. To znaczy, to oznacza wymieranie narodu. I wszelkie wezwania, nie wpuszczać e, muzułmanów, nie wpuszczać obcych, zahamować falę ukrainizacji, jakkolwiek niezwykle słuszne, są już wtórne wobec samego faktu wymierania narodu polskiego. Co prawda, rząd Tuska wygnał, pierwszy rząd Tuska w latach, na początku lat dwutysięcznych, po dwa tysiące siódmym, wygnał z Polski ponad dwa i pół miliona najbardziej kreatywnych młodych ludzi, którzy wyjechali na Wyspy Brytyjskie, do innych krajów, zdobywać swoje powodzenie materialne, bo tu nie mieli widoków ani na mieszkanie, ani na dobrą pracę, ani tym bardziej na dobry zarobek. To jednak na to miejsce przybyło dwa i pół miliona Ukraińców. To wszystko się zgadza, rachunki zawsze się zgadzają. Społeczeństwa i narody są jak naczynia połączone w fizyce. Jeżeli w jednym obniża się poziom, następuje przelanie z drugiego, tak by poziom się wyrównał, mniej więcej. Dziś mówi się, że na całym świecie następuje pewien regres demograficzny, ale przecież wcześniej mieliśmy całą ideologię mówiącą o tym, że im mniej ludzi, tym lepiej. Takie poglądy, które mają swoim, swój moment narodzin, oficjalny moment narodzin w dziewiętnastowiecznej Wielkiej Brytanii, przenikały na cały świat i zaczęły być upowszechniane przez ludzi zbierających się w Davos, przez oligarchów finansowych, feudałów finansowych, którzy twierdzili jak Bill Gates, że im mniej ludzi, tym lepiej, bo po prostu mniej do podziału. Taki maltuzjanizm w wersji dwa zero, najbardziej prymitywny maltuzjanizm, poglądy Johna Malthusa, przełożone na dzień dzisiejszy. Im mniej ludzi, tym mniej gęb do wyżywienia, mówiąc brutalnie, im mniej ludzi, tym mniej do podziału. Teraz okazuje się, że im mniej ludzi, tym mniejsze widoki na powodzenie gospodarcze. Im mniej ludzi, tym mniej będzie do podziału. I ten maltuzjanizm już nie funkcjonuje. Ale niestety, jak już odnosimy się do filozofii, to kiedyś Feuerbach twierdził, że człowiek jest tym, co je, mówiąc w wersji bolszewickiej żre.
A dziś możemy powiedzieć, i czekam na filozofa, który postawi taką tezę, że człowiek jest tym, co ogląda. Przede wszystkim ogląda, bo człowiek jest augentier, zwierzę oczne. osiemdziesiąt procent bodźców dochodzi do nas przez kanał wzrokowy, wizualny. I, i właśnie to, że człowiek jest tym, co ogląda, spowoduje, że człowiek się nie rozmnaża, a zwłaszcza Polak przestał się rozmnażać, ponieważ w Polsce upowszechniane są wzorce samur. Teraz proszę się nie obrazić, ale już pokrótce wyjaśnię, co oznacza termin samura. Termin samura oznacza starą samicę ze stada dzików, która stała się na tyle złośliwa, że stado dzików ją wygnało. I ona chodzi sama po lesie, jest niezwykle groźna. Myśliwi wiedzą, że spotkawszy w lecie, w lesie samurę, można, tak jak każe poeta, uciekać na drzewo, ale lepiej do niej wypalić po prostu, bo inaczej zaatakuje. I doszło do rewolucji samur. Proszę tego nie odbierać, drogie panie, jako inwektywy, ale chciałem to publicystycznie taką <laughs> metaforą ująć. Rewolucja samur. Z kobiet, które się spełniły zawodowo, spełniły swoje wszystkie oczekiwania wobec życia materialne, dotyczące podróży, dotyczące różnych uniesień intelektualnych i naraz w pewnym wieku zaczynają zauważać, że czegoś im brakuje. Brakuje rodziny, brakuje dzieci, brakuje tego, żeby o kogoś się troszczyć, żeby wyjść ze swojego egoizmu. Ale ponieważ cały czas ładowani jesteśmy ideologią egoistyczną, mówiącą, że najważniejsze, żeby mnie się dobrze działo, najważniejsze, żebym ja miał dobrze, żebym ja miał ciepło, żebym ja był najedzony, żebym ja był zainspirowany, nie zauważamy jeszcze ciągle fiaska całej tej teorii. I śmiem twierdzić, że dziś winę za to, że nas jest coraz mniej, nas Polaków jest coraz mniej, a coraz więcej obcych w naszym kraju, ponoszą nie tylko politycy, którzy ich tu sprowadzają, wszystkich rządzących opcji, żeby nie było wątpliwości, ale przede wszystkim ponoszą ideolodzy tej filozofii egoistycznego użycia, egoistycznego wyżycia się, bo człowiek, jeżeli człowiek żyje tylko sam dla siebie, jeżeli człowiek ma tylko się sam zrealizować, to należy sobie zadać pytanie, czy na tym, na tym polega sens ludzkiej egzystencji. W pewnym wieku, w pewnym momencie człowiek zdaje sobie sprawę, że wyczerpał tą ścieżkę, bo to jest ścieżka skończona. I co wtedy? No wtedy leczymy się na depresję, zaczynamy szukać nowych inspiracji, jest coraz gorzej, a w końcu pojawia się światło, eutanazja. A to już odrębny problem. A więc z jednej strony można powiedzieć, Zaprogramowaliśmy sobie od lat dziewięćdziesiątych kulturę nieposiadania dzieci, a w tej chwili z powodu tego, że odczuwamy istotny brak jako społeczeństwo, programujemy sobie kulturę erzacu, kulturę, kulturę erzacu, który mówi nam, zamiast dzieci posiadaj pieska, zamiast dzieci uczłowiecz, zhumanizuj sobie zwierzątko i będziesz miał to samo. Czy rzeczywiście? I wiem, że to, to wszystko, co mówię, idzie trochę w poprzek analiz bieżącej polityki, ale jak zastanowimy się nad tym głębiej, odstępując trzy kroki w bok, zauważymy, że bez zmiany ogólnie dominującej filozofii społecznej, serwowanej przez media, celowo, media kierujące się tym prymitywnym maltuzjanizmem, nic się nie zmieni. Żadne programy socjalne, żadne wzniosłe słowa nie uruchomią dzietności Polek. Dlatego widząc kobietę w stanie błogosławionym, wychwalajmy ją pod niebiosa. Ułatwiajmy matkom, Polkom życie. Starajmy się być dla nich jak najlepsi, także jako państwo. To jest jedyna droga do tego, żebyśmy z powrotem zaczęli rosnąć jako naród, bo w tej chwili nikniemy, nikniemy. Za kilka pokoleń będzie Polaków tylu, co Czechów. A więc postarajmy się my, którzy mamy na względzie troskę o przyszłość narodu polskiego, państwa narodu polskiego, o to, żeby te pier- ten pierwiastek polski nie rozmył się, nie zaginął, jak chcą tego feudałowie finansowi, postarajmy się zmieniać myślenie. Postarajmy się wyłączać myślenie. Byłem niedawno na rewii, w krakowskiej rewii. Tym zakończę ten mój felieton. Byłem na krakowskiej rewii, w której tańczące panie, tańczące kankana i różne inne wyrozbierane tańce przekazywały jedną tezę w piosenkach, w występach słownych. Mężczyzna to zło, zabij mężczyznę, będziesz wolna. Mniej więcej to była, to było przesłanie. Kto oglądał tą rewię? W dziewięćdziesięciu procentach kobiety. Kobiety w wieku, powiedzmy, balzakowskim lub dobiegające wieku balzakowskiego. Kobiety, które nasycały się tymi treściami. Usuń samca, zabij mężczyznę, zlikwiduj go, a jednocześnie podziwiały roznegliżowane kobiety. Coś tu się przekręciło. Coś tu jest nie tak. Co? Zastanówmy się wspólnie. Pozdrawiam.
Zapraszamy Państwa do codziennego odwiedzania portalu Do Rzeczy. Znajdziecie w nim Państwo najnowsze wiadomości, opinie, dodatkowe artykuły i programy naszych publicystów oraz wydania tygodnika Do Rzeczy i miesięcznika Historia do Rzeczy. w w w kropka do rzeczy kropka p l.